No dzień dobry, witam was serdecznie. Skinki, te wszystkie skinki mogą być wasze. Zobaczcie tylko, co tu jest. To są koski, emeczki, akacze, kurwa, no wszystko jest. A żeby mieć szansę zgarnąć skinka i wziąć udział w giveawayu, w tym miejscu musicie wpisać kodzik CZYPISZ, z którym macie dziesięć procent więcej przy doładowaniu i dwa dziesięć na start. I oczywiście jak wpłacicie za minimum osiem czterdzieści, bierzecie udział w giveawayu i macie szansę zgarnąć któryś z tych kosek, tak? Sprawdzamy daily case'a, otwierałem, więc nie ma, nie mamy daily case'a, ale możemy sobie zrobić bitewki. Bitewki, które będziemy robić dzisiaj na procentóweczkach. E, Ruby raczej nie e, i tego też nie. Raczej będziemy dusić te e, cztery procentówki, e, no i pięć. E, tak będzie. Teraz myślę, jak najlepiej to robić. Czy tak, to ma sens? Czy dwa na dwa w podziale cztery? To ma sens, tylko że to będzie musiało siadać. Dobra, spróbujmy najpierw tak. Spróbujmy pierwszą tak. K. Mi, kamcia, kamcia, u, kamcia, ulele. That's puppet Factory New? Okej, nie jest Factory New, mini over. Okej, jest git. Dobra, teraz podbijajcie, podbijajcie to, bo na razie jak tak się skończy, to będzie na zero. Eee, będzie na zero. Eee, a my nie chcemy, żeby było na zero. Eee, no dobra, dobra. Ile to jest warte? No kurde, to jest dobre. To jest, to może mogę jeszcze wygrać. Dobra, czyli jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero, czyli taki po prostu e, rozpoczęcie. To może zróbmy sobie tak, że no kurde, a wrzućmy te wszystkie. Okej, i teraz mamy prawie... Okej, a zróbmy tak. A, bo jeszcze jest ta. Dobra, a spróbujmy... Nie, nie to, tak. Spróbujmy tak. Jeszcze raz tak. Też jest za pięć stówek, jest na jednoprocentówkach i, i tam jest zero procentówka. Eee, zobaczmy tą bitewkę. Tu może być taki zerowicz, taki przelat, przelatowicz, bo to są te jeden procentówki, dwa procent, trzy procentówki, tak? jeden, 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 kurwa, je trzy, potem tu dopiero trzymają się trzy procentówki, więc dotąd to, dotąd to jest pizda. Są jedno procentówki. Dopiero odtąd się coś zaczyna ciekawego. Uuu, dzień dobry, to jest drogie chyba. Trzy stówki. Okej. I w skrzynce z tego leci takie coś. A ciekawe. Za trzy procent nie ma nic. trzy procent. <clears throat> Nie ma nic. trzy procent? Może teraz? Nie ma nic. trzy procent. dwa, dwa i cztery. Nie ma nic. Dobra, lecimy dalej. No to będzie w chuj minus generalnie, tak to się zakończy. Okej. Okay. No dobra, to, to powiedzmy będzie... Okej. No dobra, winek, ale no to jest, no to jest w plecy. Subwencja w skinach w plecy. Um, hmm, procentóweczki. Jeszcze raz chcemy te procentówki, no dało, dało tyle razy, więc moim zdaniem teraz musimy zrobić tak. To w underdogu. I to w underdogi. Ja wam mówię, że to siada. Tylko tu damy Rosso, damy Emily, tu damy Isamu. I to siada nam. Ja wam tu mówię. Wszystko teraz na prawą stronę bym poprosił. Wszystko na prawą stronę. Boże, jak to będzie kurwa zerowić. Ach, czekaj, uwielbiam to. Na razie przelatuje, przelatuje na razie. Kurwa. Że to nie siadło. Okej. Wiadomo, liczymy na lepsze, no ale lepsze to oni niż kurwa nic, nie? Zawsze troszeczkę podbiję tam pod koniec. Pięknie, Factory New? No dobra, ale minimal wear, ale i tak jest git. Mm. <clears throat> Tu się od tego zaczynają się pięcioprocentówki. No dobra, jest... Nie no, jeszcze nie będzie kurwa w połowa, to jest dopiero... Ajajajajaj. Ile to jest? Tysiąc... No dobra, jest, jest git. Jest pięknie. Teraz w tej chwili, w tej chwili jesteśmy na zero. Yy... No to jest jeszcze, tu się wszystko jeszcze może zdarzyć generalnie, nie? No bo jak siądzie nam... Ej. Fajnie jakby to posiadało. Ale jeden Malbeli tutaj na czterech procentach to raczej siądzie, nie? No dobra, i tak jest, będzie plus około dwustu w skinach.
No, jest plusik. Jest plusik, pięknie. I co na razie trzy na trzy, jakby nie patrzeć, nie? Jakby nie patrzeć trzy na trzy. Dobra, zróbmy jakiegoś takiego final, final bossa. Um, hmm, taki final boss? E, tak zróbmy. Tak zróbmy, tak zróbmy to. Liczymy, że tym pięknym akcentem skończymy ten odcineczek. Bo Rosso na ostatnim slocie, ale nie jest na czterech, więc to jest plus. Uuu, uu, ale tam niżej było pięknie. Okej, ile to jest? dwieście siedemdziesiąt, mało. To było, to było, kurwa, no cały czas jeden mniej, nie? Ile to? No to musi u nas spaść. A, u, co to jest? O kurwa, Factory New, zazdro, big zazdro. No co, no takie zakończenie, no niestety, no takie zakończenie dzisiaj będzie, mordeczki. Skinki, które możecie zgarnąć. Te wszystkie skiny mogą być wasze, więc tylko co, no grać nic więcej, tak? Więc e, wpłacać z moim kodzikiem CZYPISZ, żebyście mieli szansę zgarnąć skinka, dziesięć procent przeładowaniu więcej, dwa dziesięć na start i oczywiście wzięcie udziału w giveawayu. Dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro. Elo.